Moi drodzy, nie uwierzycie, co się stało. Patrzcie, jestem przed... Je... Znowu, zresztą nieważne, bo znowu, widzowie, jestem przed moim domkiem i nagle widzę coś takiego. To jest mega straszne i nie wiem, co mam o tym myśleć. Czy to jest jakaś groźba w stronę taty hejtera? E, mam nadzieję, mam szczerą nadzieję, że tak nie jest, ale dlaczego on mi akurat pokazuje takie straszne rzeczy? Bo, no bo... No bo, no, no bo to jest akurat straszne. Nie wiem, widzowie, co mam na ten temat myśleć. E, muszę chyba poinformować w takim razie tatę hejtera, żeby uważał, bo on w ogóle stracił, widzowie, nie wiem, czy oglądaliście odcinek Paliona, ale on stracił game moda. On stracił game moda, więc on, więc on, nie wiem, może przez to, że on stracił game moda, teraz jest, jest bezsilny. Nie mam pojęcia, widzowie. W każdym bądź razie e, będziemy musieli udać się do taty hejtera i mu powiedzieć, że coś takiego w ogóle widzę. A swoją drogą, widzowie, jeszcze chcę was tylko poinformować, że na moim drugim kanale ujawnił się film też z Palionowa związany coś jest z X-em, ale nie będę wam spoilerował, musicie wejść i zobaczyć. To jest taki, e, może nie jednorazowy film z Palionowa na, ty, na tym drugim kanale, ale czasami będą się też pojawiać e, właśnie takie, dlatego wbijajcie i oglądajcie, a ja... E, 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 co on tu... Co on tu robi? Yy, widzowie, widzicie to co... Nie ma go, zniknął. Widzie, widzieliście to co ja? Nie, muszę poinformować jak najszybciej tatę hejtera, że X na niego poluje. A co najgorsza, gorzej jeśli poluje na mnie, bo pamiętacie, jak on, on mi kiedyś zostawił wiadomość You're next? To było tam w szpitalu. Jakaś masakra. I ja, widzowie, tak szczerze ledwo sobie radzę, jeśli chodzi o, o to, czy się boję, czy nie. Wy w ogóle jesteście, w ogóle wy widzowie, jeszcze tak szybko powiem, jesteście mega odważni, bo wy mi w komentarzach piszecie, że wy się w ogóle tego nie boicie. Przynajmniej niektórzy, dlatego no szacun, ja akurat się cykam. Dobra, idźmy zresztą do, hej, do taty hejtera. E, tato hejtera! Tato hejtera! E, tato hejtera! Tato hejtera! E, Dariusz! Gdzie jest Dariusz?
No czego tu?
Co ty tu robisz? Gdzie, gdzie jest twój tata?
No, co ci to obchodzi?
Muszę z nim pogadać. Bo grozi, grozi mu niebezpieczeństwo.
Co ci to obchodzi?
A w ogóle widziałeś, że on stracił game moda?
Co? Ej, co ty o tym wiesz?
Ty byłeś wtedy, nie? A, ty byłeś wtedy.
No, byłem, ale co ty o tym wiesz, że mu grozi?
No grozi mu niebezpieczeństwo. Widziałem, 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 e, wstaję sobie i widziałem, w ogóle widziałem przed chwilą Xa. On jest taki przerażający hejter.
Dobra, słuchaj, czekaj.
Co?
Zamknij wszystko, chodź do góry.
Do góry? No chodź.
Słuchaj, typie, musimy pogadać.
Co?
Bo, no bo ty dobrze wiesz, że on nie ma kreatywa, nie?
No właśnie nie ma.
No nie ma, no i słuchaj, i on się załamał, ty rozumiesz to?
Jak się załamał?
On się załamał i teraz go nie ma i ja nie wiem, co ja zrobię, bo ogólnie, no, jest ten X, nie ma, wyszedł.
A on jest u ciebie w domu teraz?
Jest ten X i jestem tylko ja i co ja mam teraz zrobić?
Mm, no ja ci mogę jak coś pomóc, ale słuchaj, bo ten X jest przerażający, on cały czas się na mnie, nade mną czai, jakby chciał mi coś zrobić i zostawił mi wiadomość o twoim tacie, chodź, chodź może do mnie do...
Ja będę musiał przejąć teraz prezydenturę. I, i co?
No, no, to ja mogę przejąć.
Nie, ty na pewno nie. Słuchaj, musimy, musimy to ogarnąć, bo ogólnie ja ci zaraz coś pokażę.
Chodź. Ja ci... Co mi pokażesz?
Ale to zaraz, no co mi chcesz pokazać? Dawaj.
No patrz, zobacz, co mi zostawił X. Patrz.
Gdzie ty jesteś? A, tu.
W, u siebie, u siebie w jaskini.
No. Gdzie, gdzie, gdzie?
No i zobacz, co on mi... No, u siebie w jaskini.
Co?
Gdzie ty jesteś? O, tu.
Co ty mówisz?
No mi coś takiego zostawił i on zawsze zostawia takie uśmieszki.
Yy. Dobra, wiesz co? Ja też coś mam. Ja też ci coś pokażę.
Co?
Dawaj.
Co ty mi chcesz pokazać?
Y, y.
Czekaj, pokaż.
Patrz. Bo ja też coś takiego dostałem.
A, czekaj. Pokaż mi to.
Dawaj do ratusza. Tutaj patrz. I ja nie wiem, co ja mam o tym sądzić.
Co jest?
Widzisz to?
Co to są za obrazki, hejter?
No. Patrz, to jest normalnie, to jest krew jakby. Ja nie wiem. Mój tata to zobaczył, no i, i wiesz co on powiedział?
Jezus. Co? Twój tata to widział?
Że on to wali i on nie chce w tym uczestniczyć i on wyszedł.
On to widział?
Tak.
O nie! I on mógł sobie coś... Ej, ale patrz!
No, jak załamał się.
Musi... Ale, ale w ogóle zobacz to, bo tutaj jest dym, on, on jest w ogóle specyficzny, bo ten dym też często widzę, jest X, jest twój tata i jest krew w ogóle, ta krew mnie zastanawia.
No, to jest najgorsze. Ale no właśnie nie wiem, co mam o tym sądzić, bo...
Czekaj.
No, no bo tak nie powinno być.
Pa, można przejść przez to normalnie, chodź.
Creeper tu jest. Co?
Można normalnie przez to przejść.
Faktycznie. No tak, bo to jest to wejście, nie? Ja nie wiem, no, co, co z tym robić, no?
Czekaj.
Jak go zabić?
O, amunicja. Jezu, ile tu jest broni!
Ile tu jest w ogóle mobów? Ej, dobra, dawaj, w sumie ja sobie wezmę jakiegoś tutaj. Ty.
Dobra, ale my o broni, a twój tata, twój tata ma mega problemy.
O, shotgun.
Dobra, ja swoją drogą też będę potrzebował jakieś...
Wali mnie to. O.
E, dobra, ja w sumie mogę wziąć sobie to e, i to też sobie wezmę.
Ale fajne. Daj mi też. O.
Dobra, spokojnie.
Fufu.
E, jak się zakładało lufę?
Ej, na Z, na Z.
A, dobra, Z.
A.
O, dobra.
No. Fufu.
Dobra, zginął. Nieważne, bo ta broń, hejter, ta broń będzie nam potrzebna, bo jak spotkamy Xa, to będziemy musieli mu coś zrobić.
No.
Dobra, słuchaj, ale ty, ale, ale poczekaj, bo tata twój na pewno powiedział ci, gdzie znajduje się, gdzie, gdzie idzie.
Dobra, nawalamy.
Przecież on nie mógł tak sobie bez, bez niczego pójść.
No. Powiedział, no nie wiem, no powiedział coś dziwnego, ale ja nie, nie wydaje mi się, żeby to była prawda.
Ej, a kojarzysz jaki... Ale co powiedział ci?
No, że idzie do kina.
On idzie do kina?
Ale nie wiem po co, no tak, tak powiedział, że idzie do kina i, i wychodzi, i potem wyszedł.
Ty, ale po... Ale poczekaj, bo... Patrz na to.
Co?
Czy ty to widzisz to, co ja?
YouTube?
No.
Ale że co, że YouTube?
No, że YouTube. Że, ju, że nie, że YouTube, tylko logo kina.
Czyli co?
Ej, fakt... Faktycznie!
Ej, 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 ale poczekaj, poczekaj, poczekaj. Przecież to może być pułapka.
Co?
Co, co jeśli oni...
Ale czekaj... <coughs> A to na pewno jest logo kina. No czekaj. No tak, no to jest logo kina.
No zobacz, no to, wy... no to jest dosłownie jeden w jeden.
Ej! Ej! Ej, jak ty... Ja nie wiem, jak ty na to wpadł, ale dobra. To idziemy tam sprawdzić?
No, kino, logo, no to, to bo, bo co, co by przy tym obrazku robiło takie dziwne logo? No, chyba musimy to sprawdzić, ale...
Mm. Nie, jak on go tam porwał.
Kurczę.
Już mnie już raz porwał, to jak go znowu porwał, to ja nie wiem.
Ale myślisz, że mógł to zrobić?
No mógł, mógł. Dobra, ej, ej, tam jest otwarte.
Czekaj, no nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź, spokojnie.
Otwarte jest.
Patrz, tutaj jest w ogóle to, tu jest, tu jest to logo X-a.
Co? Mm. Wali się, rozwalmy je. A to jest, to jest X?
No, a co to ma jest? No to na pewno jest X, ale poczekaj, bo to może być pułapka.
<coughs> Faktycznie.
Rozejrzyjmy się, czekaj, otworzę drzwi, no poczekaj.
Mm, no to jak tam wchodzimy? Masz niewidkę?
Nie, nie będziemy wchodzić na niewidce. Otwieram drzwi i zobaczmy.
Ej.
Dobra, dobra, co?
Ja to patrzę. Dobra, patrzymy, patrzymy, uważam. Patrz, bilet kosztuje dziesięć zielonych.
Są tu jakieś zielone w ogóle?
Nie ma.
Bilet Palion Hate. Aha.
Dobra. Mm.
Kino. To ki no kino wygląda w sumie...
Ja.
To kino wygląda w sumie jak kino, ale powiem ci szczerze, że ja się naprawdę obawiam. Byle, byle on mi się tu nigdzie nie...
Eee, no.
Byle on mi się tu nigdzie nie pokazał, bo to będzie już...
Wiecie, tak strasznie ja... O, ale to ja.
Dobra, ej, ale w ogóle tak, po co twój tata szedł do, miał iść do kina? Znaczy, już wiemy, że twój tata na pewno, twój tata na pewno zrozumiał, że iście do kina to przez to, że jest to logo.
<clears throat>
Tylko po co, po co, po co, po co jakby miał tu iść?
Mm.
Nie wiem, chodźmy do góry zobaczyć, bo na górze...
No, nie wiem, chodźmy troszkę dalej sprawdzić. Ej, a może w kiblu?
W kiblu? W sumie to nie głupie.
Ej, a może on go utopił go w kiblu i leży w kiblu.
Nie, ale Xa czy twój tata został utopiony?
No, X go.
Aha, no to to już, to już...
Co ty, przecież on by na, bez kreatywa nie dał mu rady.
No to już prędzej, nie? To już prędzej.
Dlatego on się martwi. <laughs> No.
No to już prędzej, dobra, czekaj. Znajdź klucz na sa... Nie, dobra, to to nie to. Dobra, wejdźmy w takim razie.
Klucz na... Ej!
Ej!
Nie hejć, klucz na seans X tu pisze.
Hejter, chodź tu!
<coughs> Ja stąd wychodzę.
E, e, co to? Co to? Hejter, hejter, no chodź!
Ja tam nie idę. Ja tam nie idę.
No musimy!
No, ej, czemu ja tam leżę?
Przecież zobacz! Ty tam leżysz, Palion leży, Deyv leży, ja też leżę!
Co? Co to ma być?
Patrz, w ogóle jest zegar. Co jeśli to oznacza, że to, że to jakiś czas...
O nie.
Ej, w ogóle twój tata ma X-y.
Y
Co to oznacza?
widzę, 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 widzę.
To oznacza, że twój tata dołączył do X-a drużyny?
Ej! To wygląda, jakby oni współpracowali, jakby on go zaraził.
Tak! Ale dlaczego ty tu w takim razie jesteś?
Co? Y no ale ja tu jestem, patrz, ty. Palion. A gdzie jest Milky Toast?
Nie mam pojęcia, ale to wygląda jakby...
Mm, kurde.
To wiesz, wiesz jak to wygląda? Nie, to wygląda jakby...
Nie, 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 nie. <gasps> Ej!
Ale patrz, ale patrz, patrz na to. To wygląda jak...
Ej, prosto.
Zaraz zobaczymy, ale patrz. To wygląda, jakby tata został jako pierwszy właśnie schwytany i potem każdy z, to, każdy z tej czwórki też będzie schwytany i mamy jakiś określony czas na to.
No. Mm.
Dobra, a co chciałeś mi pokazać?
Tutaj widać, jakby no on chciał zabić, to jest tyle interpretacji. Słuchaj, patrz, patrz, co tu jest. To jakaś strzałka.
Strzałka do góry. Chociaż to też może być drzewo.
A, a to było wcześniej?
Jak drzewo, ty głupi jesteś, strzałka do góry jest, patrz.
Tego chyba w-, tego chyba wcześniej nie było, nie?
Ale patrz tu jeszcze, patrz tu.
Aha, faktycznie, dobra, czekaj, wejdźmy tu.
Ja tam, ja tam nie byłem. Ale tu chyba nic nie będzie.
Ja nie mogę, ale posłuchaj, to jest przerażające.
Ej, nie, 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 ja tam idę, ja tam nie idę.
E, ej, co to?
Ja tam nie chcę iść.
You're next. Ej, a co to znaczyło?
No, ty jesteś następny.
Co?
Y. Ej.
Ale kto? Kto jest następny?
Ej.
Co?
Y.
Co Y? Co?
Jak masz na, na imię?
Co, że ja? Nie.
Yeti.
Nie gadaj, że... Nie, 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 nie.
Co? O nie, nie, nie.
Ja jestem... Co to jest w ogóle za skrzynka?
Ej. Co to jest?
X?
X.
Co to jest?
Co? Co to jest X?
O co z tym cho-, o co chodzi z tą buteleczką X?
Ej, nie wiem.
Ja na pewno tego nie wypiję, ale może to nie jest do picia.
Nie mam pojęcia. Dobra, ja stąd spadam.
Czekaj, no, ale to co? Musimy jakoś poinformować chłopaków w ogóle, że, że zobacz, że coś takiego.
Otóż to. Y, y, nie wiem, ja bym im nie mówił.
E, ale bo co im się st-, bo co, co, co myślisz, że jak martwić, hejter, przecież my musimy coś zrobić.
Po co ich martwić? E. Mm.
My musimy coś zrobić. Zobacz.
Wiesz co ja idę zrobić? Ja idę się zakopać i schować i nikt nie będzie mnie widział.
Nie no, chyba aż, ale aż tak?
Idę stąd. Nikt mnie nie znajdzie, walić to.
Ale to co, nie informujemy twojego taty? W ogóle gdzie on może być?
O!
Musimy go znaleźć, hejter, co?
Ej! Mam super plan.
No.
Idźmy na yetowice.
Nie chcesz tam iść.
Czemu?
Mm, no bo X je przejął.
Co?
Tak, i widzowie, i wy w ogóle widzowie, jeśli chcecie zobaczyć, jak X przejął yetowice, to musicie wejść na mój drugi kanał i to zobaczyć, bo to jest wszystko na drugim kanale, ale ja naprawdę już nie mam pomysłu, co robić, hejter.
Dobra, to już nie ma ratunku.
To jest jakaś...
Ja już nie mam, ja idę się zakopać, ja już idę stąd.
To jest jakaś...
Wyprowadzam się.
To jest jakaś paranoja. Dobra, ja w ogóle muszę... Ja muszę skontaktować się z tatą hejtera. Gdzie on jest? Musimy go o tym poinformować.
Wyprowadzam się, nie ma go, no powiedziałem ci, że on się załamał i on tu nie wraca.
Ale on jest jedyną osobą, która może nam pomóc. Dobra, to ty sobie, to ty sobie idź w takim razie. A ja, ja, ja jego, ja go jeszcze spróbuję, widzowie, poszukać.
Ja.
Mam nadzieję tylko, że ten X zaraz tu nie przyjdzie. Nie, wiecie co? Ja wracam, ja wracam do kina, wracam bez hejtera. Może X był zaniepokojony tym, że był też hejter. Może on ode mnie coś chce, bo sami widzicie... Dobra, zabijam go. Sami widzieliście, że on, że on napisał, że ja będę następny. Tylko dlaczego i o co chodzi, że będę następny? Czy, czy... Widzowie, a jeśli teoria jest taka, że X e, wziął hej, tatę hejtera na swoją stronę i potem chce mnie wziąć na swoją stronę. Nie mam pojęcia, o co z tym chodzi. Dobra, ale czy, czy widzowie są tu jeszcze jakieś poszlaki? No nie wygląda. Xa w sumie nie ma, więc albo coś tu jest, albo, albo nie wiem. Nie wiem. No widzowie, nie widzę, żeby tu ktoś był. Nic ciekawego tutaj w sumie nie ma. Ja stąd chyba muszę spadać jak najszybciej do swojej jaskini i uciekać, bo ten X może tu wrócić, widzowie. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, cześć!